Wiadomo, zyk zamiast zak, dyspozycja dnia przesądzi, a klatka zweryfikuje. A zatem M M A, wszystko się może zdarzyć. Ale pozwólmy sobie podzielić skórę na niedźwiedziu, a konkretnie na Carlosie Diego Ferreirze. Chodzi oczywiście o sobotnie starcie Brazylijczyka z Mateuszem Rębeckim i o to, że wiktoria Polaka jak najbardziej może zapewnić mu awans do czołowej piętnastki rankingu kategorii lekkiej, czyli najsilniejszej dywizji wagowej w całym U F C. Od dłuższego już czasu rezyduje tam Mateusz Gamrot i przypomnę, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to właśnie Carlos Diego Ferreira okazał się dla Gamera trampoliną do top piętnaście. Wtedy Mateusz Gamrot po dwóch z rzędu zwycięstwach podchodził do walki z Carlosem Diego Ferreirą, który był sklasyfikowany na dwunastym miejscu w rankingu. Po zwycięstwie zadebiutował w top piętnaście właśnie na dwunastej pozycji i podobnie może się wydarzyć w przypadku Mateusza Rębeckiego, choć nie oszukujmy się, raczej na dwunaste miejsce nie awansuje, ale piętnasta pozycja, w porywach czternasta, to się może wydarzyć. Zanim jednak opowiem o tym, dlaczego Rebeasty jak najbardziej może w sobotę zapewnić sobie awans do top piętnaście, pozwólcie, że wrzucę drobny kamyczek do tego chińskiego ogródka. Otóż widzę tutaj w przestrzeni medialnej, że postać Mateusza Rębeckiego cieszy się naprawdę dużym zainteresowaniem nie tylko wśród zaprawionych w bojach fanów. Otóż każdy artykuł, każda wzmianka o Mateuszu Rębeckim cieszy się wielkim zainteresowaniem, spotyka się z gigantycznym odzewem. Nie brak wręcz tutaj głosów, wedle których Mateusz Rębecki może zwojować w kategorii lekkiej U F C nawet więcej, aniżeli Mateusz Gamrot. Jasny gwint. A zatem zainteresowanie Mateuszem Rębeckim jest duże. Rzecz jednak w tym, że Mateusz Rębecki nieszczególnie je odwzajemnia poprzez interakcję z fanami. No zdecydowanie nie jest to fan mediów społecznościowych. Ja to do pewnego stopnia, do, w sporym stopniu rozumiem to. Cenię sobie zawodników, którzy wolą przemawiać pięściami i kopnięciami, aniżeli właśnie słowem wojować ustami. Na przykład, nie wiem, Marian Ziółkowski, świetny zawodnik, postać medialna, bardzo ciekawa. Nie wiem, z, z wcześniejszych czasów, Cain Velasquez, Fiodor Jemielanienko. Jest też Alex Pereira, który idealnie łączy właśnie, e, tę kreację medialną ze swoją bitewną postawą. A mianowicie łączy właśnie, e, taki swój wizerunek człowieka odrobinę zabawnego, ale jednocześnie niezwykle tajemniczego, a wszystko to pieczętuje nieprawdopodobnymi występami w oktagonie. I to jest, to jest idealne połączenie właśnie tego przemawiania pięściami i interesującej otoczki tworzonej przez zawodnika. Natomiast Mateusz Rębecki naprawdę wydaje mi się, że, jak mówię, nieszczególnie dba o ten kontakt z fanami i wydaje mi się, że trochę na tym może tracić. Nie tylko medialnie, ale też być może właśnie biznesowo. Bo nie oszukujmy się, przychylność, zainteresowanie ze strony fanów można przekuć na różnorodne kontrakty, umowy sponsorskie i tak dalej. Mateusz Rębecki natomiast nie wydaje się szczególnie zainteresowany utrzymywaniem tego kontaktu z fanami. Z jakiego powodu? Wydaje mi się, że po prostu to jest trochę taka stara szkoła zawodnika, który nie bawi się w żadne gadulstwo, tylko skupia się na tym, aby trenować i robić robotę w oktagonie. Przechodząc zaś właśnie do pojedynku Mateusza Rębeckiego z Carlosem Diego Ferreirą. Dlaczego Polak jak najbardziej może awansować do top piętnaście, jeśli rozprawi się w sobotę z Brazylijczykiem? Otóż przypomnę, że swego czasu Carlos Diego Ferreira był sklasyfikowany po sześciu z rzędu zwycięstwach na dziesiątym miejscu w rankingu. Później, po trzech porażkach z Mateuszem Gamrotem, Gregorem Gillespie i w rewanżu z Benilem Dariuszem wypadł z top piętnaście, ale, i to jest bardzo ważne, ale w zeszłym roku, gdy powrócił w maju i spektakularnie, potężnym prawym cepem znokautował Michaela Johnsona, wrócił do rankingu na piętnastej pozycji. Utrzymywał się tam, już nie pamiętam jak długo dokładnie, kilka tygodni albo kilka miesięcy. Później wypadł z tegoż rankingu, ale nie z uwagi oczywiście na żadną porażkę, tylko z powodu braku aktywności. A zatem nie wypadł z rankingu, bo przegrał, tylko nie walczył. Bo nie walczył, jak mówię, właśnie od maja zeszłego roku, gdy znokautował Michaela Johnsona. To może oznaczać, że tak naprawdę Carlos Diego Ferreira jest sklasyfikowany na miejscach szesnastym, siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym albo też dwudziestym w rankingu wagi lekkiej. Bo tak naprawdę ten ranking jest widoczny dla nas tylko do piętnastego miejsca, ale on ma swój, swój ciąg dalszy. I jak mówię, spodziewam się, prognozuję, oceniam, że Carlos Diego Ferreira jest właśnie między szesnastym a dwudziestym miejscem w rankingu. Pokonanie zaś takiego zawodnika, który jest sklasyfikowany tak wysoko, przez Mateusza Rębeckiego, który może pochwalić się serią trzech dominujących zwycięstw, jak najbardziej może stanowić trampolinę do top piętnaście. Przypomniałem już, przypomniałem już, że Mateusz Gamrot potrzebował trzech zwycięstw, aby awansować do top piętnaście. To ostatnie nad Ferreirą, który był wówczas dwunasty. Benoit Saint-Denis potrzebował na pięciu zwycięstw. To ostatnie nad Matem Frevolą, który był czternasty w rankingu. Teraz Mateusz Rębecki, jak mówię, idzie jak burza. Cieszy się dużą sympatią Dany White'a, który przecież ukuł ten pseudonim Ribisi, więc jeśli pokona zawodnika z miejsc szesnastego dwudziestego, to jak najbardziej może wczesnym wtorkowym porankiem czasu polskiego znaleźć się na piętnastym, maksymalnie czternastym miejscu w czołowej piętnastce rankingu kategorii lekkiej. Byłby to z polskiej perspektywy wyczyn nie lada, bo zwrócę uwagę, że w czołowej piętnastce stu pięćdziesięciu pięciu funtów znajduje się oczywiście wielu Amerykanów, Ale tylko trzech Brazylijczyków. Renato Moicano, Charles Oliveira i Rafael dos Anjos. Gdyby, dzielimy tutaj już skórę na niedźwiedziu, do czołowej piętnastki przedarł się też Mateusz Rębecki, to mielibyśmy tam dwóch reprezentantów Polski. Mateuszów, Rębeckiego i Gamrota. Byłby to więc trzeci najlepszy wynik, jeśli chodzi o y, kraj. Nikt inny nie miałby więcej reprezentantów swojego kraju w top piętnaście wagi lekkiej, aniżeli Ameryka, Stany Zjednoczone i Brazylia. My bylibyśmy na trzecim miejscu. Czy natomiast tak się stanie? Czy Mateusz Rębecki pokona Carlosa Diego Ferreira? O tym obszernie mówiłem w nagraniu, które opublikowałem jakieś dwa, trzy tygodnie temu, gdy ogłaszane było starcie Mateusza Rębeckiego z Carlosem Diego Ferreirą. Nie będę zatem teraz wdawał się w szczegółową analizę tego, co może wydarzyć się w oktagonie, gdy Mateusz Rębecki stanie naprzeciwko Carlosa Diego Ferreiry. Zainteresowanych serdecznie zapraszam do obejrzenia tego nagrania, o którym tutaj mówię. W skrócie telegraficznym powiem tylko, że faworyzuję tutaj Mateusza Rębeckiego, ale jestem daleki od skreślania Carlosa Diego Ferreiry, bo to jest zawodnik bardzo, ale to bardzo doświadczony i bardzo wszechstronny. Dajcie znać w komentarzach, czy również spodziewacie się, że Mateusz Rębecki może zadebiutować w, w czołowej piętnastce rankingu wagi lekkiej, jeśli pokona Carlosa Diego Ferreira. I dajcie znać, co sądzicie o tej medialnej grze, czy też jej braku Mateusza Rębeckiego.